Dzień dobry kochani, Ania Lubińska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca w czytaniu na październik 2021. Kochani, jest mi niezwykle miło spotkać się z Państwem ponownie, jak co miesiąc. A zobaczymy, co tutaj już w tych jesiennych energiach a słychać u Państwa w miłości, w pracy i w finansach. Oszczędzając czas, ja mam już tutaj karty przetasowane, także zaczynam, kochane koziorożce, od przełożenia kart. Czyniąc to, przypominam Państwu, iż są to czytania ogólne. Nie ma takiej absolutnie możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa. Więc jeśli ktokolwiek z Was ma taką ochotę, ma taką potrzebę spotkać się ze mną na sesji prywatnej w kwestii omówienia swojego problemu, sytuacji, która gdzieś Państwa nurtuje, to ja oczywiście zapraszam do siebie bardzo serdecznie na sesję prywatną. Znajdziecie mnie Państwo na moim prywatnym Facebooku Anna Lubińska i tam poprzez Messenger możecie ze mną umawiać Państwo potencjalny termin takiej właśnie jednogodzinnej sesji online, bowiem takie tylko i wyłącznie takie sesje prowadzę. Nie odpowiadam, proszę Państwa, na pojedyncze pytania, tylko i wyłącznie indywidualny <clears throat> kontakt, minimum kontakt online z klientem, z klientką. Ale zobaczmy już, kochani, co tutaj dla Was z przełożenia kart. No niewątpliwie, niewątpliwie ten październik będzie dla Was takim czasem wytężonej pracy. Pracy ponad siłę. Trzeba będzie zebrać w sobie energię, będzie trzeba zebrać w sobie swój potencjał i wbrew energiom, które Wam towarzyszą, absolutnie nie macie ochoty do pracy, absolutnie nie macie ochoty na nowe plany, absolutnie nie macie energii do działania. Natomiast pojawia się tutaj piątka pentakli, czyli ewidentnie jest to sytuacja, która gdzieś tutaj towarzyszy Wam od dłuższego okresu czasu. Jakieś sytuacje, związki, relacje karmiczne albo też zatrzymanie w takich sytuacjach powoduje, że Wy zawodowo gdzieś tutaj rozbici bardzo mocno nie możecie podążać do przodu. Pokazuje się piątka pentakli, a więc bieda, sztuka omijania biedy. Niewątpliwie poprzez te sytuacje, wydarzenia, które dzieją się w Waszym życiu prywatnym, w Waszym życiu emocjonalnym, ma to odzwierciedlenie tutaj bardzo głęboko na Waszą sytuację ekonomiczno-finansową. Natomiast pod koniec października Wy wchodzicie tutaj w energię ósemki pentakli, a więc zabieracie się do pracy wbrew wszystkiemu, pomimo wszystkich tych wydarzeń, okoliczności. Staracie się spiąć tą swoją rzeczywistość i wrócić do tej swojej mocno stąpającej po ziemi energii koziorożcowej. Zobaczmy, kochani, jak to będzie wyglądało tutaj w rozkładzie, co się tutaj dla Was pokaże.
O. Zacznę od singli, kochani. Single, singielki spod znaku koziorożca. Pamiętajcie, kochani, że 90% osób, które gdzieś tutaj 2, 4, 5, 6, 90% osób, które towarzyszy gdzieś tutaj tym moim czytaniom, to jesteście głównie Wy, dziewczyny, Wy, moje piękne tutaj kochane kobietki. A te 10% to gdzieś tutaj są panowie, nawet pewnie mniej. Dlatego też <clears throat> staram się, jeśli tak pokazuje się energia, staram się odczytywać to tak, jak się pokazuje. Tutaj mamy do czynienia akurat z czytaniem dla singielki pod znakiem znaku koziorożca, dla energii żeńskiej, tak? Natomiast jeśli jesteś mężczyzną, słuchasz tego czytania, to pamiętaj, iż możesz sobie tą energię żeńską, którą będę, w jaki sposób będę to przekazywać, możesz sobie to odwrócić na swoją energię męską. Bardzo często zdarza się, że mężczyźni gdzieś tam piszą mi właśnie na Messengerze po obejrzeniu filmu na YouTube: Pani Aniu, a kiedy coś dla nas? Pani Aniu, a dlaczego Pani a zawsze gdzieś tutaj dla kobiet i tak dalej. Powtarzam uparcie w każdym z filmów, uparcie co miesiąc, iż te energie są dualne. Przypominam wobec tego jeszcze raz, jeśli jesteś mężczyzną, możesz sobie tą energię żeńską przełożyć, dopasować po prostu do siebie i odczytać jako energię męską. Ale wracając już tutaj, kochane moje <clears throat> koziorożce, singielki, jesteście w jakiejś relacji, jesteście w jakiejś sytuacji z rycerzem buław, tak? Rycerz buław, a więc najprzystojniejszy z rycerzy w tarocie, mężczyzna, który przede wszystkim, najważniejsza informacja, która płynie z tej karty, jest to mężczyzna, który niczego nie obiecuje. On mówi otwarcie, tak, czego chce, a w jakim kierunku chce podążać z Wami, na co jest nastawiony, tak, czyli ewidentnie tutaj przygoda, znajomość bez zobowiązań, romans bez zobowiązań i tak dalej, i tak dalej. Jest to mężczyzna, który gdzieś tutaj licznie, chętnie wchodzi w różne relacje na poziomie zabawy takiej bez zobowiązań. A w stosunku do Was bardzo dziwna rzecz tutaj się pokazuje, ponieważ aczkolwiek ten mężczyzna z jednej strony nie chce zobowiązań, natomiast w relacji gdzieś tutaj z Tobą przyjmuje taką postawę roszczeniową w stosunku do Ciebie, a więc paź buław, mężczyzna w tym wszystkim bardzo niedojrzały, ponieważ z jednej strony ściśle nakreśla, określa, tak, Niczego sobie nie wyobrażaj, nasza relacja ma wyglądać tak i tak, nic z tego dalej, mocniej, więcej, szybciej nie będzie, tak? A z drugiej strony ma w stosunku do Ciebie gdzieś podświadomie jakąś tu postawę taką bardzo roszczeniową. Czyli wygląda tak jakby, i tu jest poziom wiadomości, tak? Jest ósemka buław, czyli wiadomości, które są wysyłane do Ciebie, korespondencja pomiędzy Wami. Czyli z jednej strony ten mężczyzna mówi niczego sobie nie wyobrażaj, a z drugiej strony hola, hola, ale Ty jesteś moją w jakimś sensie, nie wiem, własnością, jest obrażony, jest niedojrzały bardzo emocjonalnie, niedojrzale podchodzi w momencie, kiedy Ty chcesz, żyjesz i tak dalej swoim własnym życiem, tak? Więc tak naprawdę ten facet nie do końca sam wie, czego chce w relacji tutaj z Tobą. Te jego zachowania są bardzo mocno niesprecyzowane. Tutaj karty podpowiadają, iż Ty bardzo mocno w tym wszystkim powinnaś posłuchać swojej własnej intuicji. Bardzo wiele z Was, bardzo wiele z koziorożców ma bardzo silnie rozbudowaną intuicję. A pomimo tego, że Wy jesteście znakiem ziemskim, bardzo mocno osadzonym w materii, a bardzo mocno po tej ziemi stąpacie, wiecie, co należy zrobić, gdzie, kiedy, bo muszę, niekoniecznie chcę, ale muszę. Wy zawsze stajecie gdzieś tutaj na wysokości zadania. Natomiast pod tym twardym kopytem Wy macie bardzo miękką piętkę, tak? Bardzo miękką stópkę. A jesteście bardzo wrażliwe, bardzo uczuciowe, bardzo wiele tutaj z Was, kobiety koziorożce, ma zdolności jasnowidzenia, jasnosłyszenia lub też jasnoczucia. Bardzo silnie rozwinięta intuicja, która bardzo często gdzieś na poziomie różnych działań, w różnych aspektach Waszego życia potrafi Was prowadzić. I tutaj jest bardzo wyraźne przesłanie do Was od sił wyższych, abyście właśnie, tak, abyście wykorzystali swoją intuicję. Nie to, co podpowiada Tobie serce, nie to, co podpowiada Tobie rozum w stosunku do tego mężczyzny, tylko to, co podpowiada Tobie intuicja, tak? Przede wszystkim tutaj tego należy się trzymać. To, co pierwsza myśl, takie mgnienie, przemyślenie, sen, wizualizacja, wszystko, co przychodzi poza obrębem takim ziemskim, tak, co jest niezwykłe, jest to właściwy sygnał do odbioru tego mężczyzny, tak? Bardzo silne uzależnienie, bardzo silne przyciąganie. Ja myślę, że Wy jesteście tutaj, w ogóle mamy kartę gwiazdy, więc ja myślę, że Wy jesteście tutaj relacją jakąś taką karmiczną. Natomiast wyjście z tej relacji, wyjście z tej zależności, tak, uzależnienia pomiędzy Wami, nie dotyczy to tylko Ciebie, ale również i tego partnera karmicznego, Jest bardzo trudne, jest w karcie diabła wspólne zależności, bardzo silne, a wzajemne przyciąganie tutaj do siebie. Nie pokazuje się tutaj miesiąc październik jako miesiąc, który przyniesie rozwiązania. Raczej jest tutaj podpowiedź dla Was, abyście bardzo mocno, powtarzam jeszcze raz, skupiły się na intuicji, bo ona tutaj będzie głównym takim przewodnikiem, która poprowadzi Ciebie w drodze tej relacji, tego związku karmicznego i tą drogą powinnaś tutaj jak najbardziej podążać. <clears throat> Teraz tak, jeśli chodzi o koziorożce w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich, apatia, zmęczenie, stary, stabilny związek, nuda, rutyna, nuda, rutyna w tym związku, tak? A więc czwórka pucharów. W tej relacji przychodzi w miesiącu październiku kompletna zmiana i kompletna transformacja, tak? Mamy kartę śmierci i dalej mamy rycerza pentakli, a więc kompletne zatrzymanie w Twoim kierunku ze strony partnera. Myślę, że Ty gdzieś tutaj bardzo mocno w tym związku małżeńskim odchodzisz, wymykasz się gdzieś temu swojemu mężowi, swojemu partnerowi, tak? I Twoje zachowania, Twoje oddalenie, Twoje poszukiwanie gdzieś tutaj swojej własnej przestrzeni, innych rzeczy, które są jeszcze ukrywane. Będę dopytywać o to, co jest ukryte tutaj w karcie Księżyca. Natomiast ten październik, szczególnie druga połowa tego października, będzie takim czasem dla Ciebie na przebudzenie, obudzenie się w tym wszystkim i poszukanie czystych intencji w sobie. Ty będziesz musiała zawalczyć tutaj o uczucia, o bliskość, o ponowne zaufanie, o odrodzenie tej relacji z Twoim mężem czy z Twoim partnerem. Zobaczmy, co jest ukryte w karcie Księżyca, bo tutaj jest jakieś głębsze tło tej całej sytuacji. Aha, czyli tłem jest tutaj jakiś drugi mężczyzna, mężczyzna w karcie Króla Pentakli, materialista, <clears throat> bardzo mocno osadzony w materii, to może być tak jak Ty, byk, panna lub koziorożec, czyli ten żywioł tutaj, żywioł ziemi i gdzieś tutaj bardzo mocno emocjonalnie, to jest może być mężczyzna, mamy przy tym kartę świat, więc Was może tutaj dzielić jakaś odległość granic, tak? Możecie żyć w innych krajach. Natomiast są jakieś kontakty gdzieś tutaj z takim mężczyzną i gdzieś bardzo mocno Ty podążasz emocjonalnie, czy też podążałaś w kierunku kogoś takiego. Natomiast jest też zamknięcie cyklu, wejście w zupełnie nowy cykl, czyli gdzieś tutaj pomimo jakiegoś, nie wiem, <clears throat> oczarowania, kimś takim, tak? Gdzieś tutaj schodzisz bardzo mocno na ziemię, jest kompletne zamknięcie cyklu pomiędzy Tobą i tym mężczyzną. Natomiast tak czy inaczej pozostaje Twój mąż, Twój partner w jakimś takim oddaleniu, odsunięciu, ale Ty to zrobiłaś, Ty to spowodowałaś. I ten październik, szczególnie połowa tego października będzie takim czasem, gdzie Ty będziesz pokazywać temu swojemu partnerowi swoje czyste intencje. Będziesz Ty walczyć, Ty odbudowywać tą relację. Ta cała historia zostanie zamknięta, a wchodzicie w bardzo fajne takie energie odbudowy Waszego związku, Waszej relacji. Na szczęście tutaj nic się nie wydarzyło, nie mamy tutaj karty kochanków, nie mamy tutaj romansu, mamy tutaj natomiast taką sytuację gdzieś bardzo emocjonalnie na poziomie takiej swojej podświadomości, poczucia, nie wiem, poszukiwania, potwierdzenia swojej atrakcyjności, kobiecości, weszłaś w jakąś tutaj relację właśnie z kimś takim, natomiast ten rozdział gdzieś tutaj bardzo szybko zostanie zamknięty i wracasz do tego, co jest dobre i bezpieczne dla Ciebie i dla Was w związku małżeńskim, w związku partnerskim. Kochani, jeśli chodzi, koziorożce, u Was o biznes, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, październik jest takim czasem na działanie, tak? Ruch, energia, która mówi nam o działaniu w swoim własnym imieniu. To jest czas na zmiany, to jest czas na działanie. Jest możliwość tutaj podjęcia pracy, współpracy z kimś, kto jest w karcie Króla Mieczy, a więc bardzo dobry szef, bardzo doświadczony, ktoś, kto jest bardzo dobrym obserwatorem, jest szczerym, uczciwym człowiekiem. I to jest jak gdyby wasze przeznaczeniowe, tak? Praca, współpraca dla kogoś takiego, a pod kimś takim jako szefem, jako zwierzchnikiem, wróży dla Was po prostu same dobre rzeczy. Pracę, współpracę w karcie Słońca, tak? Czyli jeśli ktoś taki, taka tutaj możliwość podjęcia pracy, współpracy dla kogoś takiego, dla Was koziorożce się pokaże, jak najbardziej jest to właściwa ścieżka, jest to ścieżka wręcz przeznaczeniowa tutaj zawodowo dla Was, jak najbardziej możecie w tym kierunku podążać. Co tutaj jeszcze się pokazuje? Dla osób, które będą poszukiwały pracy, tak? Młodzi ludzie gdzieś tutaj do 23 roku życia, spod znaku koziorożca, nie starsze osoby, osoby, które będą czekały, tak, na odpowiedź poprzez zgłoszenia internetowe, czyli aplikujemy o pracę poprzez internet, tak, wysyłamy nasze CV i tak dalej, w ten sposób składając oferty, a przychodzi nam tutaj Oferta pracy na październik, tak? Oferta pracy zwierzchnikiem przełożonym, praca dla jakiejś kobiety, dla kobiety, przy kobiecie, za pośrednictwem kobiety, kobieta dojrzała około 40 roku życia i wzwyż, kobieta w karcie Królowej Pentakli, a tu jest zwycięstwo w pozycji, zwycięstwo, ale w pozycji odwróconej i zaraz przy tym, kochani, karta diabła. Także uwaga na taką ofertę pracy ze strony jakiejś kobiety, bo może to stanowić dla Was tutaj jakąś taką relację toksyczną, uwikłanie, a rzeczy na pograniczu prawa. Bardzo uważnie przyjrzyjcie się ofertom pracy ze strony takiej kobiety. Nie ma tutaj nic dobrego i nic uczciwego dla Was. Bardzo, bardzo proszę, abyście, kochane koziorożce, zwrócili na to uwagę. Szanowni Państwo, ja Wam pięknie dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Było mi niezwykle miło spotkać się z Wami, jak zwykle. A pozdrawiam Państwa i do zobaczenia, kochani, w przyszłym miesiącu. Dziękuję bardzo.